Zapraszamy posła na Sejm.
Wiceprezesa partii Korwin, szanowni Państwo, Konrad Berkowicz!
Szanowni Państwo, może zacznę od bieżączki, bo słyszę jakieś breaking newsy w ostatnich dniach, że wielka zmiana na scenie politycznej. To są dwa newsy. Jeden to jest, że prezes Kaczyński został wybrany na prezesa Prawa i Sprawiedliwości, a drugi, że Donald Tusk został wybrany na przewodniczącego Platformy Obywatelskiej. Istna rewolucja, tego jeszcze nie było w Polsce. W Platformę wstąpiła dziewicza siła. Mam wrażenie, że zakrzywiła się czasoprzestrzeń i utknęliśmy w dwa tysiące trzecim roku. Ale smutna jest ta, prawda taka, że tak naprawdę tkwimy jeszcze w, głęboko dalej w przeszłości, to znaczy tkwimy jeszcze w komunie. Bo wmawia nam się, że Polską teraz rządzi prawica. A my widzimy i czujemy każdego dnia na własnej skórze, że powiedzmy sobie to wprost, naszym krajem rządzą komuniści. Naszym krajem rządzą komuniści. Nie bójmy się tego powiedzieć. Wmawia nam się, że rząd jest odpowiedzialny, walczy z epidemią, ale my mamy nieodparte wrażenie, że decyzje rządu w sprawie epidemii wypluwa jakaś maszyna losująca. I my jesteśmy skazani każdego dnia na ten ślepy los. Ludzie, którzy dostali władzę w ręce w Polsce, zachowują się jak małpa z brzytwą w rękę, w ręku. I dlatego ja mam do Państwa pytanie i odpowiedzcie tak albo nie. Czy chcecie, żeby ci ludzie decydowali o przyszłości waszych dzieci? Czy chcecie, żeby ci ludzie decydowali o tym, jak będą wychowywane wasze dzieci? Czy chcecie, żeby ci ludzie, ci sami ludzie, którzy odpowiadają za te paski informacyjne w telewizji polskiej, decydowali o tym, co czytają wasze dzieci, co myślą wasze dzieci, co wasze dzieci uznają za prawdę? Nie chcemy tego. Niestety, dopóki władza państwowa będzie miała prawo narzucać wszystkim dzieciom w Polsce jeden swój, centralnie system, jednolity system edukacji, jednolity program ustanowiony przez jakiegoś ministra, dopóty my i nasze dzieci będą niewolnikami. I my mamy na to odpowiedź. System bonu edukacyjnego. Od razu uprzedzam, to nie jest żaden socjal, jakby komuś tam ten bon tak zabrzmiał w uszach. To nie chodzi o to, że my będziemy wam łaskawie coś dawać z budżetu państwa, bo przecież w budżecie są wyłącznie wasze pieniądze.
My chcemy dać wam prawo, właściwie wrócić, przywrócić wam prawo do decydowania o tym, jak będziecie wy na własne dzieci wydawać pieniądze przeznaczone na edukację. Chcemy podzielić budżet przeznaczony na edukację na ilość uczniów w Polsce i oddać wam te pieniądze w formie bonów edukacyjnych i to wy zdecydujecie, wy będziecie płacić za kształcenie waszych dzieci w szkołach, które wy wybierzecie. A szkoły, czy prywatne, czy państwowe, jedne i drugie, bo co jest istotne, nie jest istotne jaka to szkoła. Istotne jest, żeby konkurowały między sobą. Szkoły i prywatne, i, istot-, i, i, i publiczne będą konkurować o was jako klientów, o wasze pieniądze. Tak jak zresztą od lat w Polsce e, e, prywatne szkoły językowe konkurują e, o klientów różnymi coraz lepszymi metodami nauczania. Wszystkie szkoły powinny tak konkurować. Wszystkie szkoły powinny konkurować jak najlepszym programem, który odpowie na potrzeby waszych dzieci, które mają określoną wrażliwość. Przecież dzieci mają różną wrażliwość, różne zdolności i to wy najlepiej wiecie, jakie są wasze dzieci. Szkoły powinny zacząć realnie konkurować reputacją i marką, tym jak absolwenci tych szkół później radzą sobie w życiu i na rynku. To wy macie decydować o tym, gdzie, jak i czego uczą się wasze dzieci. I to jest clue bonu edukacyjnego. Krótko mówiąc, czas skończyć z komuną w polskim systemie edukacji. Precz z komuną! Precz z komuną! Szkoły powinny służyć wam i waszym dzieciom, a nie tej czy innej władzy i ideologii, które ona wyznaje. Ani Czarnek, ani Biedroń nie będzie decydował, jak będziemy wychowywać i kształcić nasze dzieci. I my to zrobimy. My wprowadzimy bon edukacyjny, wprowadzimy prawdziwy wybór, prawdziwą władzę rodzicielską. A politycy łapy precz od naszych dzieci. Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa, Konrad Berkowicz!
Konfederacja, wolność i niepodległość.